Firma Affidea, która przez dziesięć lat zajmowała się diagnostyką obrazową w legnickim szpitalu, pakuje swój sprzęt i robi miejsce dla nowego gospodarza tego miejsca. Umowa podpisana na dziesięć lat wygasła, a szpital postanowił rozpisać nowy przetarg. Wygrała go spółka Star Medica. Do dziewiątego października Affidea musi opuścić mury szpitala. Nowa firma ma trzy miesiące na zainstalowanie swojego sprzętu. Zmiany mają przynieść oszczędności dla szpitala, ale przede wszystkim korzyści dla pacjentów.
Zażyczyliśmy sobie w warunkach konkursu skoku technologicznego, ponieważ umowa będzie obowiązywała przez kolejne dziesięć lat, więc musimy już w tej chwili się zabezpieczyć na okoliczność tego, że ten postęp technologiczny przez najbliższe dziesięć lat będzie jednak szedł do przodu i, i chcemy mieć sprzęt w tej chwili no, najnowocześniejszy, jaki jest dostępny.
Na razie prześwietlenia odbywają się w kontenerach, a pacjenci są wystraszeni, że zaplanowane badania się nie odbędą.
Czekaliśmy pół roku na te badania, a teraz się okazuje, że nie będzie tych badań.
Jestem podłamana, bo miałam operację na kolano, nic nie jest lepiej, jest coraz gorzej. Jestem chora i słaba. Nie mam siły na nic.
Z obsługą szpitalnych pacjentów nie ma problemu, gorzej z pacjentami ze skierowaniem z Narodowego Funduszu Zdrowia. Firma Affidea, która miała podpisany kontrakt z N F Z em, nie spodziewała się rozstania ze szpitalem, dlatego nie zabezpieczyła się i ma teraz problem z pomieszczeniami, w których mogłaby prowadzić swoich pacjentów. Dyrektor spółki obiecuje, że żaden pacjent nie ucierpi.
Rozpoczęliśmy procedurę organizacji dowozu pacjentów na nasz koszt do naszych placówek we Wrocławiu na Grabiszyńskiej i na Traugutta. I tam pacjenci w ramach N F Z u będą mieli wykonane bezpłatne badania.
Spółka Affidea ma pewne wątpliwości co do wyników konkursu, dlatego postanowiła się od nich odwołać.
Uważamy, że specyfikacja dotycząca tomografu dotyczyła tomografu sześćdziesiąt cztery rzędy, a nie tak jak było wymagane sto dwadzieścia osiem rzędów.
Na wątpliwości firmy odpowiada prezes Star Mediki.
My żeśmy zapewniamy tomograf sto dwadzieścia osiem rzędów, nie warstw, także będzie montowany sto dwudziestoośmiorzędowy tomograf. Także nie mamy nic sobie do zarzucenia.
Nowa firma obiecuje, że swój sprzęt postara się zainstalować wcześniej niż za trzy miesiące. Star Medica ma podpisaną umowę na obsługę tylko pacjentów szpitalnych. Prezes firmy ma nadzieję, że umowę z N F Z em uda się podpisać. Do tego czasu pacjenci mogą zrobić rezonans magnetyczny i badanie tomografem komputerowym za złotówkę.